W tym odcinku przetestujemy sobie słomki do mleka Quick Milk o smaku bananowym. Tak jak widać się prezentują. Tutaj macie firmę, jest to Quick Milk. Informacja o jakim smaku są, jest to bananowy. Informacja o ilości sztuk jest to 5. Skład produktu, gramaturę, datę końca świata, kod kreskowy, wartość odżywczą i instrukcja, jak jej obsługiwać. Teraz możemy przejść do otworzenia produktu. Tak jak widać, taka jedna słomka prezentuje. W środku ma takie granulki. Ja już sobie takie mleko już przygotowałem i możemy przechodzić do testowania go. Powiem tak, no smak banana jest dobrze odwzorowany, czuć jeszcze, że jest taki słodki dosyć. Więc tak, tutaj macie cenę, a jest to 4,99. A tutaj macie plusy, a do plusów można zaliczyć to, że ma naturalny bananowy smak. A tutaj macie minusy, a do minusów można zaliczyć to, że nie zawsze czuć smak podczas picia. Teraz możemy przechodzić do podsumowania produktu. Podsumowując, produkt zasługuje na dużą, ale zasłużoną ocenę 7 na 10, ponieważ jest naprawdę smaczny. Inaczej to koniec i papa! Pa.